No i siemanko, witajcie na kanale Dziki Spinning. W tym odcinku zrobimy mały unboxing oraz test deski wędkarskiej Savage Gear SUP. Deski SUP dokładnie. Mam nadzieję, że deszcz nie będzie padał. A więc tak jak mówiłem, otworzymy deskę. W końcu ją mam. Miało to być na majówkę, no ale nie udało mi się po prostu jej zamówić na majówkę. I robimy to w połowie maja. No ale nic, super. Jeszcze nie mam wędki na szczupaka, no ale nic, wszystko w czasie. Powinna być w następnym tygodniu, więc będziemy i szczupaczka łowić. Ja mam tą deskę, od razu mówiłem, zbierałem na tą deskę pół roku, żeby ją zamówić. Po prostu, no nie mam aż takich pieniędzy, żeby sobie od tak zamówić taką deskę, więc musiałem sobie odkładać codziennie różnymi kwotami, nie wiem, 10, 15, 30 zł i żeby tak przez pół roku zbierać i uzbierać na tę deskę. I ogólnie na wędkę na szczupaka. I w końcu mi się udało, spełniłem swój cel, jestem z tego mega zadowolony. Dobra, zabierzmy się za otwieranie tej paczki po prostu. Tu taki nożyk mam, dobra. Taki obrazek, instrukcja nieduża. Nawet pojemnik na tą deskę jest na kółkach. A więc pierwszo mamy tutaj taką skrzyneczkę na różne przynęty. Z tego co widzę, ona ma tutaj, może ją otworzę. Tak to wygląda dokładnie. Skrzyneczka Savage Gear, fajna, z dwoma uchwytami na wędki. Tutaj i tutaj. Zajebiście się prezentuje. Mega mi się podoba uchwyty. Jest i torba cała na kółkach. I tak ona się prezentuje na całą tą deskę i pewnie na wszystkie akcesoria. Nie pamiętam, jak to się nazywa, ale to coś do chyba, żeby deska prosto stała albo skręcała. <laughs> Nie pamiętam dokładnie. Ale mamy takie coś. Mamy pompkę do deski. <laughs> Spójrzcie tylko, też Savage Gear jest napis. Spodziewam się, mamy coś takiego. Zobaczymy, co tu jest. A, to są rzeczy do, nie wiem, odkręcania. A, już wiem. Mamy tu klej, tu jest łatka oraz coś do pewnie, ogólnie zestaw do naprawy deski. To ważna rzecz. Mamy tu, to jest pewnie do deski uchwyt ten, co zaczepiasz pewnie na nogę, na rękę i do deski, żeby w razie czego ona ci nie odpłynęła, jeśli byśmy płynęli po kanale albo po rzece i po prostu by wpadł do wody, a deska by se odpłynęła beze mnie, to jest takie zabezpieczenie na pewno.
Jest i mamy najważniejsze wiosło. Szkoda, że tutaj nie ma napisu Savage Gear, ale to już nieważne. Dobrze, zajebiście jest wiosło. Podoba mi się. Tu jeszcze pewnie można je regulować dokładnie na wysokość w centymetrach. To jeśli jak ja mam 1,74 m, to tu 5 zaznaczam. Zamykam i akurat odpowiednie wiosło jest do mojej wysokości. No i na koniec główna część, na którą czekałem i najcięższa z tego wszystkiego, czyli sama deska. Czy ona jest tak naprawdę szeroka, czy tylko jak złożona tak wygląda? Och, jest i deska, zajebiście. Będziemy ją pompowali zaraz. Oraz zobaczymy, w ile czasu uda mi się ją napompować. Jeśli będę bardzo długo ją pompował i bardzo mnie to będzie męczyło, to po prostu dokupię elektryczną pompkę. Mamy jeszcze instrukcję. To instrukcja w języku polskim jest. O kurcze! Powiem wam, że to... Kurcze! O jacie! Powiem wam, że to szerokie jest. No, myślałem, że będzie węższa, bo te chyba normalne deski SUP to są węższe, choć mogę się mylić. I jest miarka nawet. Spójrzcie tylko. Elegancko. Akurat na 80 cm, więc okoń każdy się zmieści. I prawie, no szczupak nie każdy, ale fajnie. Mega, mega, podoba mi się. Już jestem podjarany, mega. Oj widzowie, coś czuję, że będzie ostro. Wiecie co? Ja włączę sobie stoper i zobaczę, ile czasu będę to pompował. Więc uff, ale mnie wysiłek czeka. Więc dobra. Start. To się pompuje w ogóle? Też tak macie zawsze, że nie wiecie, czy się pompuje? O kurczę, już mi ciepło się robi. Dobra, mamy. Ile tu mamy? Niecały 1 MP SI, nie pamiętam jaka to jednostka jest. Coś tam już się powiększa. O ja powiem wam, że chyba ta elektryczna pompka będzie kupowana. Jak ja mam to dobić aż dotąd, tu do środku. Na środku tu aż ma być. Jak ja to dobiję? Jak to jeszcze jednego prawie, że nie ma.
Mamy to. 11 minut można powiedzieć, że zajęło nam to. Super. Mamy luks napompowaną. Jaka ciepła ona. Dobra. Zobaczymy, jak ten zawór się odkręca i jak ten zawór się odkręca, żeby powietrze nie uciekło nam. Zakręciliśmy zaślepkę. Wszystko jest elegancko. Dalej jest, żeby wsunąć płetwę, ale płetwy nie będziemy wsuwali ze względu na to, że tu jest strasznie płytko, żebym to robił na jeziorze, to tak. A tak to ja chcę tylko po prostu przetestować, więc nie będę tego robił. Zapewne tak to się wkłada. Domyślam się, nie widzę innej opcji jak przyłożenia przez to. Nie, źle zrobiłem. Powinienem jedno przełożyć bliżej, ale działa już. A dobrą stroną w ogóle? Chyba nie, powinno być w drugą stronę, nie? Ja cię kręcę. Ja cię. Dobra, tak to powinno wyglądać. Elegancko, jest git. Dobra widzowie, już niosę deskę. Powiem wam, że trochę ciężka jest. Trochę tak. Dobra widzowie. Nie pytajcie mnie, dlaczego ja to w skarpetach robię i nie zdjąłem ich, bo sam nie wiem. Zdjąłem tylko buty. Już mam mokre, to nie wiem. Powiem wam, że pierwszy test na wodzie. Powiem, że ciekawie, nie wiem jak ja na to na jeziorze zrobię. Ogólnie co wam mogę powiedzieć? Nie wiem, co wam mogę powiedzieć. Tego stera nie wsadziłem, nie? Więc nie wiem, czy to wpływa na stabilność jakoś, czy nie. Nie mam pojęcia. Nie no, jest mega, powiem wam. Super, super, super. Muszę wstać, aby nie wpaść do wody, bo nie mam zabezpieczonego. A może ten ster jednak coś daje? Ja od razu w las, bez kapoka, bez niczego. Nie utrzymam się. Muszę się przyzwyczaić chyba do tego. Wow, wow, wow. Powiem wam, no. Jest ciekawie, jest mocno. Dobra, ogólnie pierwsze wrażenie. Nie wiem, dziko się czuję. Trochę ciężko, ale jest fajnie. Jest fajnie, jest klimacik dobry do tego. Może ja usiądę? Tak. Może ja się nie obrócę nawet. Wow. No i co, jak ja rybę zmierzę, to ja mam tu mierzyć ją, nie? Tutaj kładę i mierzę, nie? Może ja sobie spróbuję tu usiąść na to, czy nie? Powiem wam, czy ja na to usiądę i nie połamię tego? Nie, jednak na tym się nie siedzi. Dobra widzowie, to nie jest do siedzenia. Na tym nie da się usiąść. Nie no, jest...
Jakbym miał kapok, normalnie zabezpieczone ubrania, no to tak. Tak trochę na pewniaka tutaj stałem, ale jest dobrze. Czemu zakupiłem akurat tę deskę? Pewnie się pytacie, czemu nie Bellyboat lub ponton. A to ponieważ dlatego, no dużo znajomych właśnie mnie się pytało, zobaczysz, że będzie ciężko i w ogóle. Ja wiedziałem o tym, że będzie ciężko, nie? Tylko że ja po prostu mi się spodobało na tym supie rok temu pływanie, a ja nie lubię nudy, bardzo nie lubię nudy, więc tak samo jak lubię łazić po krzakach różnych, tak samo na bellyboacie bym się nudził na pewno. Ale tutaj na supie będzie ciężko, wiem o tym. Będę musiał sobie jakoś poradzić, ale przynajmniej będzie zabawnie, będzie ciekawie. Zależało mi na tym, żeby po prostu łowić na stojąco. Sobie stoję, zarzucam, zwijam i na tym mi zależało właśnie. I w sumie spełniłem to, na własne życzenie mam, ale czuję, że ciężko na tym będzie się pływać trochę. Zobaczymy, <laughs> jak to będzie. Nie mogę się doczekać już, jak to będzie wyglądało. Wiecie, ja bym pewnie się czuł, jakby to było jezioro, cieplejsza woda, bym miał na sobie kapok. Kapok, może nie kapok, tylko kamizelkę asekuracyjną. No i już po prostu sobie łowił. Jest bardzo dobrze. Ogólnie płynie woda w tamtą stronę, no ale dobrze się na tym pływa. Ogólnie stabilność chyba jest lepsza niż na tamtej desce, bo tutaj jednak stoję stabilniej, nie? Czuję, że łatwiej mi jest ustać. Tam jednak były problemy, nie? No ale tak swobodnie po tym chodzić, wiecie, i zrywa na przykład, to będzie wyzwanie już dla mnie. Test stabilności, no tak oceniam 6 na 10. Nie no, no w porównaniu jakbyśmy oceniali deskę normalnie rekreacyjną i tam jest 0 na 10 stabilność, albo 3 na 10, to ta ma 6. 6, 7 takie bym dał, no. Za dużo wam tu nie powiedziałem, bo w sumie nie wiedziałem, co tu powiedzieć. Schodzę stąd, spuszczam z niej powietrze i tyle by było. Nic tu więcej nie mam wam do pokazania. Deska zajebista. Mega mi się podoba. O, nad jeziorem bardziej spróbował, bo ponieważ tutaj non stop czuję, jak mnie prąd ciągnie. Więc myślę, że to jest utrudnienie, jeśli prąd wpływa na to, jak płyniemy, że nas ciągnie, nie? To jest jednak utrudnienie. Obczaję, jak poprawnie pływać na desce sup, jak stać i możemy łowić ryby. Ale przygody będą. Ale będą przygody, widzowie. Będzie się działo. To tyle w tym odcinku. Może nie był to odcinek zbyt dobrze pokazany, za dobrze tego nie pokazałem. W sumie pierwszy raz w życiu robiłem unboxing i taki test. To taki test ode mnie, nie sugerujcie się tym po prostu, nie? Taki chciałem się pochwalić po prostu. Ja już schodzę. Dzięki za oglądnięcie tego odcinka. Jeśli wam się podobał, to możecie lajka. Więc co, ja ci bardzo dziękuję za oglądnięcie tego odcinka i do zobaczenia na wodzie. Cześć!